Hej, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Arthane. E, witam was w kolejnym odcinku z serii Starbound. E, tak, co nowego, co nowego. E, pobrałem sobie trzy questy w outpoście. I tu dostaniemy losowy miecz. Tylko musimy gościowi przynieść ciasto. Tu musimy zrobić Titanium Armor, żeby iść na kolejnego bossa. A tutaj musimy przynieść Cool Jacket. Czy ja Cool Jacket nie miałem? Pewnie, że miałem. To co ja za to dostanę? W ogóle. Czy ja tu mam coś ciekawego? Okej. Lecimy na... do domu. Beam home. Beam home. Delta Alpha Red Majoris. Yeah. Haha. Ups. Chyba coś podniosłem, ale nie mam miejsca w ekwipunku. Nie mam miejsca w ekwipunku i zobaczymy, jak się robi ciasto. Jak się robi ciasto. Cake. Pszenica, cukier, mleko, jajka. Skąd ja wezmę jajka? Skąd ja wezmę jajka? <laughs> Nie mam pojęcia. Szlak. Szlak, nie mam pojęcia, skąd wezmę jajka. Mm, niedobrze. Dobra, zróbmy sobie tego Spring Chesta. Tak. I zwolnimy sobie trochę miejsca w ekwipunku w takim razie. Dobra, co możemy dodać? Eee, no ciebie nie chcę oddawać, to może. Eee, te wszystkie bronie, które mi są niepotrzebne, mogę oddać. W ogóle wcześniej mi tu siostra wbiła. Mm, za co ją opieprzyłem. Bo dobrze wiedziała, że nagrywałem. Dangerous Thunder Slicer. No niestety on zadaje mało obrażeń. Dobra, ciebie, ciebie. Ball of Gnomes to można <laughs> zawsze poużywać, bo to fajny, fajny efekt ma. Mm, empty Bottle, to się zawsze przyda. Dobra, czyli musimy wyhodować jakąś pszenicę, bo ciasta chyba nigdzie nie kupimy. Awesome Hack Slasher. No też nie jest jakiś specjalnie, specjalnie dobry.
Ojejku, ale my tu mamy rzeczy. Dużo saplingów. Dobra, czyli musimy tutaj zrobić jakieś hodowlę drzewa. Coś w ten deseń. Eee, hodowlę drzewa. Czyli po prostu musimy zasadzić las, no bo nie widzę innego, in-, nie widzę innego wyjścia z tej sytuacji. Tak wiem, że miałem wam pokazać, e, planetę z oceanem, ale wydaje mi się, że nie ma tam niczego ciekawego. Wydaje mi się, że nie ma tam niczego ciekawego. Chociaż w sumie, no, mogę tam pójść. Nie wiem, czy da mi to właśnie cokolwiek. Nie wiem, czy cokolwiek tam znajdę. Tak. E, na pewno ten węgiel, który tu jest, chcę wykopać. Na pewno ten węgiel a mi się przyda w robieniu na przykład pochodni. Chociaż no już pochodnie nie są mi tak potrzebne jak kiedyś. Odkąd mam, e, ten mój świecący patyczek na... Ten mój świecący patyk na s-, na, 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 na plecach. <laughs> Na plecach, tak. No pełno ziemi, trochę wody, którą mogę wylewać sobie do woli. Dobra, w sumie. Pozbyliśmy się wody. A. Pozbyliśmy się wody, więc jest spoko. Dobra, teleportujemy się i zobaczmy, gdzie będziemy. Czy będziemy dalej w tym obszarze, w którym ostatnio byłem? Mm, przybliż to. No, przybliż to. Dobrze. E, wiem, że są tutaj... O, właśnie. Śnieżne planety, więc na śnieżną planetę wydaje mi się, że e, podróż będzie lepszą opcją niż... E, niż, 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 niż na zwykłą jakąś planetę i niż na lepszą opcją niż na... Boże, nie mogę się wysłowić dzisiaj. A! Lepszą opcją niż na ocean. Tak. Pff, nie wiem, co się dzisiaj ze mną dzieje, naprawdę. A, umieram. Nie no, tak serio to nie. A, sześć minut. What the fuck? Czym jesteś? O! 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 Glow fiber. I to pozwoli nam robić jakieś fajne lampy. O dobra, ty nas atakujesz. Czy ciebie już nie lubię?
Dobrze. Nawet nie zdążyłem sprawdzić, jaki ma atak. W sumie to dobrze. Kolejny atakujący mnie stwór. Dobrze. Znaczy, no nie, nie dobrze, że kolejny atakujący mnie stwór, ale myślę, że jakoś damy radę. O Boże, on atakuje tak jak tamten wcześniejszy. Nie lubię tego. Nie, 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 nie. Oj, nie, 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 nie. Gdzie jest moja potężna broń? Gdzie jest moja potężna broń jakaś? Jakaśkolwiek potężna broń, proszę. Wszystko wyje... Wyrzuciłem. <laughs> Wszystko wyrzuciłem, dobra. Throwing Daggersy. Zobaczymy, jak to działa. Eee, czym jesteś? Orange Glow Fiber. Fiber, fiber. Ej, to całkiem do, duże obrażenia zadaje. No nice. A, w ogóle tutaj jest ten. No i mamy zamieć śnieżną. Dobra, nie będę się bił z tymi wszystkimi stworami, ale mamy tu jakąś skrzynkę. Yellow Glow Fiber i Glow... Glowbush Lamp. Aha. Czy to już wiemy, bo zdobyliśmy tą wiedzę po prostu zdobywając surowiec, z którego się to wykonuje. Zabiłem świetlika. Mamy siatkę tutaj przy sobie. Ej, mamy! Całkiem w porządku. Ty mnie nie widzisz. U, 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 dobra, jednak mnie widzisz. Jednak mnie widzisz, bo muszę się... O Jezus! Bo muszę się tu zatrzymać. Sell materia? Mhm. Dobra, zjedzmy sobie cukierki. Nie! Nie! Nie, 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 nie. O nie, nie, o nie, nie, o nie, nie. Ty głupi cwelu. Ty, jak ja w ogóle zeslowowałem śnieżnego stwora, nie? Ci z tęczy. Dobra. Eee, ryb mu z tęczy, ryb mu z tęczy. Czemu ja nie mam żadnych red steam? Mam! Dobrze, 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 dobrze. Myślałem już, że zginę. Ej, dobra, możemy użyć gnomka. Możemy użyć gnomka, ja nie wiem, co tu jest. Eee! Nie! Nie! To jest jakiś król! Umrzyj, umrzyj królu, umrzyj. Umrzyj, to jest glitch, glitch king. Glitch king. Ty, cwelu, ej, ej, uderzyłem go. Ej, zabrałem, zadałem mu obrażenia.
Dobra, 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 dobra. Dobra, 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 dobra. Damy radę, damy radę. Damy radę. Co by nie, jak nie my, to kto? Ty głupi cweluchu. Ej, ej, a ty mnie nie atakuj. Jak ja zaatakuję ciebie, nie będzie tak miło. Glitch Kingu? Z kim ty się tam naparzasz? Ty weź. On ma jakiś ten. Fire Sword. On jest w ogóle ciężki do pokonania. Ma strasznie duże te. Duże obrażenia, ale już mu tylko zostaje trzy paski zdrowia. Jest gorszy normalnie od Hercules Horrora. Ej, dobrze, tu się z-, jakoś zbugował. Mogę go stąd naparzać w sumie. Ło! Ej, chodź tu, cwelu głupi. Cwelu z brodą. Cwelu z brodą, chodź tu. Jebci! Jebci! Giń! Mamy koronę, mamy koronę, mamy koronę. Dzień dobry. Dzień dobry, jesteśmy królem. Terror Spear Stomper. Gdzie są nasze tarcze? sto piętnaście, sto trzydzieści pięć. Dzień dobry, tarczo. Dzień dobry, tarczo. Dzień dobry. Mm. Dobra. Teraz takie pytanie. Co ja tu jeszcze znajdę? To się da rozwalić. Hm. To było oczywiste. Ej, nic więcej tu nie ma. Tak na poważnie. Tak na poważnie nic więcej tu nie ma. Hmm. Czy ja chcę to coś? W sumie. Mogę chcieć takie ozdobki do domu. Jezus, nie atakuj mnie, ty głupi cwelu. Leć! Leć, Aku! Leć, Aku, nie daj się! Leć, Aku, nie daj się. Ej, całkiem jasno na tej planecie, bo jest, bo jest śnieg, więc spoko. Dobra, tam nie idziemy. Nie chce mi się zagłębiać w jaskinię tej planety. Chcę zobaczyć, co ona mi może jeszcze zaoferować ciekawego. No, pierwszą ciekawą... Uuu, duża skrzynia. Uuu, duża skrzynia. I mamy lód. What the fuck, jaki to ma damage? Mamy kosę, która ma nie, nieziemsko potężny damage. Oh yeah. Czy ona ma? Jakie ona ma? jeden zero trzy zero sześć. Ale Boże, ile ona bije. Przepraszam.
Dobra, tu nic nie ma. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Yp! Yp! Na dwa hity. Na dwa hity. Ej, dobra, zaraz zejdziemy sobie w głąb tej planety i zobaczymy, co na niej jest jeszcze ciekawego. G to jest glitchowe. Automato Shake. Mhm. I Plant Fiber. Automato, czyli to jest planeta, na której na sto procent żyją glitche. Bo glitche mają te całe automato. Pff. Ta kosa jest epicka. Dobra. Schodzimy pod ziemię. Dobrze, dobrze, schodzimy pod ziemię. Cobblestone. Hardened Monster Plate. W ogóle jakieś ciekawe rzeczy mi ten, ciekawe rzeczy mi dropią. Dobra, użyjemy sobie najsłabszego na razie pickaxa. I kopiemy w dół, nie? Kop dziurę, kop dziurę, kop dziurę. Gravel. Mhm. Torch. Robimy jak najwięcej pochodni, tyle ile damy radę, czyli tylko dwadzieścia. No ale mamy dwadzieścia jeden, gdzieś mieliśmy wcześniej pochodnie. Czy mamy tu coś ciekawego? No nie, nie specjalnie. I zaraz skończy mi się również e, kill off. Przez ten cały gravel, który tutaj jest. Przez ten cały gravel. Ło! O Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus. Przeciwnicy! Przeciwnicy! Y, co ty robisz? Ty, ciebie pojebało. Czym ty kurwa jesteś? U, ty, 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 wyskakuj stąd, wyskakuj stąd i się lecz, tam jest coś zajebistego. Tam jest coś zajebistego. Woluju. Aha. Wizzy Bubble. Zgiń tam w ogóle na dole, cwelu. Zgiń tam na dole. O ja pitole, zgiń tam na dole. Nie mogę tu pokolorować ścian. Smutek. Smutek mnie ogarnia, że nie mogę tu pokolorować ścian. Niestety. Ale mogę pokolorować ciebie na kolor tęczowy. I ciebie też. Tęcza!
Dobra, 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 dobra. A przecież ja nie muszę wychodzić z wody, bo ja mam ten cały ten... To fajne, mam to. Dobra. To trzeba zrobić inaczej. To trzeba zrobić tak, tak, tak. O nie, mikrofonu nie oddam. Sześć. O, dokładnie. Teraz wypompować stąd całą wodę i przedostać się tu w lewo. Nie! Ty głupku. Ty głupi głupku. Wydobywaj tą wodę. Dobra, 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 kop się. Nie! Jak ja się tam mam dostać? A, dobra. Jakoś się dostanę, spoko. Ty głupia wodo. Daj mi wejść. Ja chcę wydobyć to, co się tu znajduje. Tomb brick. Tomb brick, okej. Czy da się to szybciej? Uuu. Mamy pistolet. Mamy pistolet, jest spoko. I mamy grenade launcher. Dobra, możemy go wymienić za shotguna. I mamy trzy bandaże. Okej, okej. Ej. Biorę to, biorę to wszystko. Chcę miejsce w ekwipunku. Dobrze. I chcę te rzeczy stąd. Chcę to wszystko. Bo mi to wszystko jest bardzo, bardzo potrzebne. To mi jest na przykład niepotrzebne w ogóle. Co mogę wywalić w ogóle do śmieci, nie? A tego nie... Tomato seed, dobra. Pearl piece, dobra. Mm, coffee seed, dobra. I teraz chyba mogę już tu wojować, nie? Dobra, jeszcze nie. Snowball! Jej, Crystal Torch. Ej, bajeranckie. A czemu nie mogę drugiego podnieść? Co tu się podziało? Crystal Torch, dobrze. Eee, chyba coś zbugowałem.
Choć nie jestem przekonany do końca, ale chyba coś zbugowałem. Boże, już jest osiemnaście, prawie dziewiętnaście minut nagrania. Tak dobrze mi się dzisiaj gra jakoś, że, że nawet tego nie zauważyłem. E, pozbieram sobie te ściany. Ejku, czemu nie mogę tego podnieść, ale... Co tu się dzieje? Mm. Dobra. Wystarczy mi tyle. To sobie tam jakoś udekoru-, udekoruję w domu. Tym. Ale fajnie było znaleźć coś takiego. Fajnie było się dowiedzieć, że coś takiego w ogóle istnieje. Ej, to coś lata. On lata, gada. Latam, gadam, pełen serwis. Kurde. Czy znajdę tu miejsce, w którym nie ma gravelu? Au. Dzięki. Dzięki, dzięki, dzięki. Ej, dobra, bo będę musiał kończyć za niedługo odcinek, bo... Ła, przeciągnęło się! Ale chcę się dokopać do wnętrza tej planety. O, i znaleźć jakieś fajne surowce. Szukam tego tytanu cały czas, nie? <laughs> Hehe. Hmm. He. Hmm. Szukam tego tytanu cały czas. I co znajduję? Tytan. Dzień dobry. E, dzień dobry, czy pan zamawiał e, porcję fartu? Tak, dzień dobry. No to przywieźliśmy panu właśnie trochę tytanu, tak trochę w ciul. O Boże, pamiętam z Minecrafta przy, przyczaśnięcie gravelem nie było nigdy fajne. Titanium ore, yeah! Być może znajdziemy tutaj jeszcze więcej tytanu w głąb. Mam nadzieję, mam nadzieję, że się uda. O, złoto jakieś. Oczywiście, oczywiście nie mam miejsca. Dobra, marchewki, idźcie sobie. Wygłupię marchewy. Wygłupię marchewy, idźcie sobie. Nie potrzebuję was. Ta. <gasps> Ile złota. O Jezus. O Jezus. O Jezus. Tyle złota. Panie Boziu, dzięki. Panie Boziu, dzięki za tyle dobra. I to jest kolejny dungeon, tak? Czy to jest kolejny... Ej, to jest jeszcze coś innego? Czekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. Dobra, gnom kapa mogę wywalić. Dark Tomb Brick. Czy to jest jeszcze co innego? Uuu, dwie skrzynki. Piksele. To jest tarcza?
Ale bajerancka. Ja ją chcę, nie? Tak na poważnie ja ją chcę. Czy to się da wydobyć stąd? Bone Boo. Chcę to. Spooky Pie. Heh. Ty czym jesteś? Kawą pewnie. Nie. Kokosem. Yy, chcecie. Chcecie, ale dzisiaj dużo rzeczy do tego. Do dekoracji domu znalazłem. Plating for a monster. Nie chcę tego. Decorative sun. Ok. Czyli słońce dekoracyjne, tak? Cobblestone. O, więcej pickaxów. Więcej pickaxów. W sensie... Ojejku, kolejny dungeon. Po prostu ja wam nie dam spokoju w tym odcinku. Nie dam wam spokoju. Ten odcinek będzie długi, ale, ale, ale dużo rzeczy tutaj poznajdowałem. O Jezus, jaki duży dungeon. O Jezus, jaki duży dungeon. O Boziu. Ja po prostu chciałbym stąd wszystko zabrać, choćby do dekoracji domu, ale no, no nie mogę, no. Sniper rifle. I to jeszcze jakiś taki zajebisty, nie? To po, po prostu wypierdalam tego shotguna i biorę to wszystko stąd. Wywalam tego shotguna i biorę to wszystko stąd. Żeby to wszystko tu było. Tu jakieś piksele. O, tu co mamy? Bird's Pear. No jest lepsze od mojego... Tak, jest lepsze? Tak, jest lepsze, bo jest szybsze. O, dobra, no to wywalić tamto. Zebrać to, nie? No po prostu, nie, naprawdę, to będzie dużo lepsze, bo jest dużo szybsze, dużo szybsze. E, bez namysłu zbieram te wszystkie skrzynki, gdyż e, chcę po prostu mieć e, je u siebie w domu, żebym mógł je zbierać. Ok, titanium ore. W porządku, to mi się przyda. Ok, sześćdziesiąt pikseli. sześćdziesiąt pikseli. I szkoda, że to nie jest jakiś weapon plate. Że to nie jest jakiś weapon plate. Bla, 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 bla. Stojak na broń. Ale w sumie, w sumie ja chcę te wszystkie rzeczy, żeby sobie podekorować ten, no wypieprzam w ogóle te wszystkie dirty, to wszystko, nie? I to jest wszystko awianów. To jest wszystko awianów, więc na tej planecie widzę w ogóle rasowe jakieś... Pełno ras miało tu chyba swoje schronienie. O, wkurzasz mnie. Cały czas się na ciebie nadziewam. Czy znajdę jeszcze coś niżej? Po prostu... Yy, nie, chcę się dokopać jeszcze niżej, żeby yy, znaleźć coś... Znaleźć coś ciekawego. Bo po prostu znajdując tyle grobowców, tyle wszystkiego w tym miejscu, jestem skłonny po prostu powiedzieć, że mam dzisiaj farta.
Okej. Jakaś jaskinika mała. A tu mamy już błoto. Tak, mamy błoto. A błoto doprowadzi nas szybką drogą w dół. Ops, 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 ba, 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 ba. Dobra, giń, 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 dobrze. Dobra, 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 dobra. Dobra, dobra, fajnie jest. Fajnie jest, lecimy w dół. O, złoto, dużo złota, dużo złota, dużo złota. I chyba ktoś przyjechał. Ops. Obsraj się. Ej, nie, to, to... Mówiłem, mówiłem, że mam szczęście w dzisiejszym odcinku. Aha. Nie no. Ta, tyle skarbów w jednym odcinku. Wow. Dobra, to było słabe akurat, ale i tak. Glitch Display Armor. No nie, no nie. Same fajne rzeczy znajduję. Ej, naprawdę. Gdzie mam jeszcze jakiś pickaxe? Nie mam już. Dobra, kopiemy się normalnie. Bie, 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 bie. O je. O nie, czy to kolejny? Wy tak na poważnie z tym. Ej, mamy tyle tytanu już, tyle tytanu. Naprawdę. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Dobra, lecimy w dół, nie? Chcę tą skrzynkę. Chcę tą skrzyneczkę. Royal Chest. W porządku. Ej. Ale ja chciałem skrzynkę. Royal Chest, super. Yy, tak, wiem, kto przyszedł. Wrócił mój tata. Boże, dwadzieścia siedem minut. Dobra, dłuższego odcinka niż pół godziny naprawdę wam nie zrobię. Naprawdę dłuższego niż pół godziny wam nie zrobię. Kopię się tylko tutaj jeszcze w dół, żeby zobaczyć, czy nic ciekawego mnie nie ominie. I titanium ore. I titanium ore. Oj, czy to jest to samo? Tak, to jest chyba tytan. Tak, to jest wszystko tytan. Wow. Duże szczęście w dzisiejszym odcinku, naprawdę ogromne. Ogromne szczęście. No i cóż, w tym odcinku to byłoby chyba na tyle. Będę się z wami żegnał. Komentujcie, subskrybujcie i co tam jeszcze chcecie. Na razie, czołem, cześć!